Ołtarz rodzinny, dzień osiemdziesiąty dziewiąty, dwudziestego dziewiątego marca. I gdy Mojżesz zstępował z góry Synaj, a miał Mojżesz w ręku dwie tablice świadectwa, gdy zstępował z góry, Mojżesz nie wiedział, że skóra jego twarzy lśniała, gdy Pan z nim rozmawiał. Aaron i wszyscy synowie Izraela zobaczyli Mojżesza, a oto skóra jego twarzy lśniła i bali się zbliżyć do niego. Ale Mojżesz zawołał ich i Aaron oraz wszyscy przywódcy zgromadzenia Izraela wrócili do niego. I Mojżesz rozmawiał z nimi. Potem podeszli też wszyscy synowie Izraela, a on przykazał im wszystko, o czym Pan z nim rozmawiał na górze Synaj. A póki Mojżesz z nimi rozmawiał, miał na swojej twarzy zasłonę. Księga Wyjścia trzydzieści cztery, dwadzieścia dziewięć do trzydzieści trzy. Bóg był zasłonięty w Mojżeszu. Bóg był w Mojżeszu zasłonięty, a obecność Boża była w nim. On dzięki temu słowu w nim był tak doskonały, że musiał zasłaniać swoją twarz. I był to potwierdzony prorok, który odsłaniał słowo i mówił im: nie będziesz, będziesz, nie będziesz. Rozumiecie? On zasłaniał samego siebie w ludzkiej istocie, aby mógł podać swoje słowo tamtej generacji, bo inaczej to słowo zaślepiłoby nawet tych wywołanych. Rozumiecie? Nawet ci ludzie, którzy byli na zewnątrz, nie mogli tego znieść, gdy patrzyli się na to. W Księdze Wyjścia znajdujemy, że oni powiedzieli: niech Mojżesz mówi do nas, nie Bóg. Widzicie, dlaczego słup ognia nie pojawiał się zbyt często? Rozumiecie? Bóg powiedział: ja uczynię to, ja wzbudzę im proroka. Amen. Ja wzbudzę im proroka. I on przyszedł zupełnie dokładnie, a on będzie słowem. On powiedział, jeżeli oni chcą zobaczyć, czym jest słowo, powiedział: słuchaj Mojżeszu, ja zjawiłem ci się tam, w tym płonącym krzaku. Ja zstąpię i sprawię, że ta góra będzie w płomieniach. Dalej mówił, oni zobaczą, że ty mówiłeś prawdę. Ja pojawię się w ten sam ognisty sposób tutaj. Zjawię się i udowodnię to tym ludziom. Ja potwierdzę twoją usługę. To właśnie powiedział on Mojżeszowi tutaj. Tyle słów. Zauważcie, on powiedział, ja ciebie teraz uwielbię przed tym ludem. Powiedział, ty im powiedziałeś, że ja spotkałem się z tobą hen tam, w płonącym krzaku. Ja teraz zstąpię w tym samym ogniu i ja oznajmię tym ludziom, że ty wcale nie kłamałeś o tym. Możesz to nawet udowodnić naukowo, jeżeli chcesz, rozumiesz? Ja zaraz zstąpię i oznajmię im to.
I gdy On zaczął grzmieć, kiedy Jahwe zaczął grzmieć, ludzie mówili: nie, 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 niech Jahwe nie mówi, bo pomrzemy. Widzicie, On musiał być zasłonięty. Więc Bóg zasłonił samego siebie w Mojżeszu i dał Mojżeszowi słowo. A Mojżesz zszedł z góry i mówił słowo od Pana i musiał mieć twarz zasłoniętą zasłoną. Czy to prawda? Jahwe zasłonięty w postaci proroka. Bóg powiedział, że już więcej nie będzie mówił do nich w ten sposób. On miał mówić do nich tylko przez proroka. Od tego czasu on mówił tylko w ten sposób. Odtąd on mówił jedynie w ten sposób, to się zgadza, w żaden inny sposób. Czytaj dzisiaj Księga Wyjścia trzydzieści cztery, Nehemiasz cztery, Izajasz sześćdziesiąt trzy, jeden do dziesięć, Ewangelia Łukasza sześć, jeden do dwudziestu sześciu.